Siema.
O, jest live!
Gdzie ty jesteś?
Jeszcze cię tepam.
No nie.
Live jest, live jest!
Dobra, trudno. Tepaj jeszcze raz, jestem.
O ty mendo!
Tepaj. Tepaj. No tepaj. Co to?
Ej, co powiedziałeś, młody?
Co? Nic nie mówiłem.
Ty, a ile masz lat, że mówisz na niego młody?
No 13.
A ile on ma?
Ja mam 14.
Ile?
No, młody.
I co
Zaakceptuj.
Ty naprawdę się nawet tepnąć nie umiesz?
Wysłałem ci prośbę.
To wyślij po raz 55. Nie moja wina, że tak jest, nawet nie
Ej, zobacz w gacie. Bo się chyba zsikałeś.
Nic do tej komendy, nice. Nie wychodzę z tego serwera. Idę na Dragona.
Ile mam czekać, aż wyślesz to TPA?
Wychodzę z tego serwera.
To jest ten serwer to gówno, według ciebie.
Nie. No czas.
Dlaczego powiedziałeś, że idziesz na Dragona?
No bo mnie zerwał ten serwer.
To wejdź jeszcze raz.
Idę na te parki.
Te parki? Czyli będziesz się klepać.
No.
Jeżeli kogoś trafisz, bo a ja...
Nie, będzie w łóżku, wiesz. Ej, kto puścił? A, Maciu, nie. Dex nie. Ej, kto z nami był? Batmuś.
Nie, ten gość, co ci pomagał.
No to Batmuś. Co mi zrobił rajda.
Gdzie zesraj się? Co?
Ty się nie sikaj. Bo zaraz spojrzysz w gacie i będzie a, potop!
Oj,
Już żeś chyba spojrzał, bo się śmiejesz i potop masz.
Nie, ja po prostu mam bekę. Ej, daj miecz i set i daję suba.
Kubik, daj miecz i daję suba.
Nie opłaca się.
Ale jaki on chce miecz? Miecz.
On chce twoje rzeczy wszystkie.
Ja mu mogę dać drewniany miecz. I to będzie, że miecz.
Ale jeszcze seta masz mu dać.
To skórzanego.
A masz?